Dzień dobry, zapraszam na prezentację aniołów, które można wykonać z dziećmi w miarę prosty sposób. I stąd zgromadziłam tutaj różne materiały, na których te anioły będzie można postawić w taki sposób, aby one się nie przewracały. Dobrym materiałem jest tektura, tektura warstwowa. Do tej tektury można wbijać patyczek i wycinać różne kształty, po czym takiego gotowego anioła postawić na podstawce. Wykonałam takiego anioła właśnie z tektury i dla niego przygotowałam specjalnie podstawkę tekturową. Ta podstawka jest łatwa do wykonania. Jest to walec skręcony z paska tektury. Do niego wkładamy jeden, najlepiej tępy koniec patyczka, a walec przyklejamy na dodatkowo wyciętym kwadracie. I taka podstawka może służyć do postawienia aniołka, postawienia choinki lub jakiejkolwiek innej pracy plastycznej, która wymaga tego, aby była stojąca. Nie chciałabym tutaj sugerować dekoracji, bo dzieci najlepiej wiedzą, jak chciałyby, aby ich aniołek wyglądał. Natomiast na pewno formy takie płaskie są dla dzieci łatwe do dekoracji. Można je postawić swobodnie na stoliku, malować, wyklejać, przeróżne elementy doklejać, ozdabiać, owijać, a na samym dopiero końcu postawić na podstawce. Chcąc zrobić mniejsze figurki, można do tego wykorzystać fragmenty z wytłaczanek na jajka i takie małe aniołki są bardzo sympatyczne do wykonania. Jest to forma papierowa, więc do takiego papieru też łatwo wszelkie ozdoby doklejać. A mój aniołek wygląda w ten sposób. Jest ozdobiony takimi elementami dekoracyjnymi wyciętymi z serwetki. Głowa to drewniany koralik. Niezastąpione w takich pracach, które mają stać i muszą być stabilne, ale też łatwe dla dzieci do cięcia, do malowania. To oczywiście prace wykonane na papierowej rolce. Mój aniołek jest właśnie wykonany z rolki, która jest pomalowana, a inne elementy są doklejone z papieru i cekinowa gwiazdka. Aby wykonać konstrukcję, na której stoi aniołek, można też wykorzystać papierowe talerzyki.
Taki papierowy talerzyk można zgiąć na pół. Tutaj rozciąć tylko ten fragment, który jest odchylony. I taki aniołek stoi też ładnie, ale dodatkowo można się nim troszeczkę pobawić, gdyż lekko dotknięty, poruszony, kołysze się na boki. Czyli z połowy talerzyka można też uformować stożek, z pozostałej połowy wyciąć skrzydła i zrobić innego aniołka. Wykonałam też aniołka, który stoi na takiej papierowej torebce, która jest wypełniona w środku pomiętymi papierami innymi. Na dnie obciążona, mogą to być na przykład kamienie lub jakieś ziarna. Torebkę można zmiąć w ten sposób. Ona jest oczywiście w środku wypełniona, dlatego stoi bez żadnych problemów. Mój aniołek wygląda w ten sposób. Jest on zrobiony z torebki śniadaniowej i też tutaj sukienkę można, jak dzieci chcą, ozdobić. Głowa jest zrobiona z drewnianej łyżki. Tutaj są też papierowe skrzydła i skrzydła są przywiązane wstążeczką, ale można też je bez problemu dokleić. Można też wykorzystać fragmenty lub całe butelki plastikowe do zrobienia takiej większej figurki anioła. I taki fragment butelki jest to gotowa sukienka anioła, którą oczywiście trzeba w jakiś sposób ukryć. Ja butelkę ukryłam pod fragmentami materiału. Tutaj głowę anioła wykonałam ze styropianowego jajka. Moim zdaniem jajko lepiej sprawdza się tutaj na głowę, aniżeli bombki styropianowe. Głowę umocowałam na korku do butelek, natomiast tutaj jest wykałaczka, więc w łatwy sposób można było tą głowę do korka wbić. Skrzydła są tutaj na druciku kreatywnym. Rozmontuję anioła i zaprezentuję, jak to zrobić na butelce.
Może być materiał, firanka, bibuła i to wszystko przekładamy od środka butelki na zewnątrz i rozkładamy. Teraz na zewnątrz rozkładamy i już nam się tutaj robi dookoła ładna sukieneczka. I aniołek jest gotowy. Kolejnym przedmiotem, na którym można zbudować aniołka, to papierowy kubeczek. Mojego aniołka właśnie zrobiłam na takim kubeczku papierowym. Głowa to jest uformowana kulka z waty włożona do rajstopy i tą rajstopę naciągamy na kubeczek. Tutaj ozdabiamy jak chcemy. Skrzydełka przypięłam też drucikiem kreatywnym. Są zrobione ze wstążki. Tutaj włosy bardzo dobrze się trzymają, przyklejone tylko na kleju magicznym. Kubeczek to jest przydatny przedmiot przy formowaniu stożków. I czy chcemy zrobić anioła, czy może choinkę, można łatwo zwinąć stożek na kubeczku. Wykładziemy w ten sposób i zaczynamy zwijać papier. Najlepiej papier jakiś nieśliski. Końcówki wkładamy tu do środka. W ten sposób tworzy się nam podstawa równa, a końcówki tutaj można przykleić klejem i mamy stożek, na którym możemy zbudować aniołka jakiegoś bardzo smukłego lub też okleić ten papier i zrobić sobie choinkę jako dekorację na święta. Dziękuję, mam nadzieję, że moje propozycje przydadzą się i wykonają Państwo z dziećmi przepiękne anioły, które będą dekoracją na święta.